Dzień dobry wszystkim. Chciałabym powiedzieć, jak to się stało, że obudziłam się sama w pokoju. Alana nie ma, jestem sama samiuteńka. Dopiero się obudziłam. Noc była kiepska. Jak to się stało?
Dzień dobry wszystkim. Witam przy porannej kawce na balkonie tutaj w hotelu. A sytuacja wygląda tak, że dzisiaj mamy trochę mniejszą trasę do pokonania, to pozwoliliśmy sobie trochę pospać. Jest godzina ósma czterdzieści, no przynajmniej ja pozwoliłem sobie trochę pospać, bo jak już słyszałem od Ewy, która robi aferę, nie wiedziała, gdzie ja jestem po prostu. A prawda wygląda tak, że ona dobrze wiedziała, gdzie ja jestem. A co się stało? Opowiem wam za chwilę, jak wypiję sobie, wypiję sobie tą poranną kawę w takich okolicznościach przyrody. Dobrze, kawa wypita, to mogę wam opowiedzieć całą historię. Mianowicie w nocy okazało się, że w naszym pokoju nie działa, nie wiem, czy klimatyzacja zepsuta, czy pilot od klimatyzacji. W każdym razie obudziło mnie przeraźliwe zimno, ponieważ waliła na szesnaście stopni. A tutaj, tutaj nie ma jakichś grubych pościeli czy coś, żeby się kołdry, wiadomo, w tym klimacie się nie sprawdzają. Więc obudziło mnie zimno i zacząłem się ubierać. No myślałem, że może, może skoro nie potrafię wyłączyć klimatyzacji, to wezmę, się ubiorę albo i otworzę okno. No ale się okazało, że okna są nieotwieralne. I ja pewnie bym machnął ręką, ale Ewa do takich nie należy. Za co uważam, że jest, no jest jej, jej bardzo dobra cecha. I mówi, słuchaj, jeżeli wynajęliśmy pokój z klimatyzacją, ona powinna działać. Poszła do obsługi i no i po wielu próbach nieudanych tego, żeby naprawić tą klimatyzację, przypomnij, że jest to godzina gdzieś pierwsza w nocy, tak? My zmęczeni po podróży. Zaproponowali nam przenosiny do pokoju V I P. I teraz wam pokażę, czym się różni pokój V I P od tego, który myśmy wzięli. Po pierwsze, proszę bardzo, jest chyba trochę większy. Ma, ma tu taką zabudowę, której myśmy w tamtym pokoju nie mieli.
Czyli jakaś tam namiastka szafy. Jest lodówka. Dodatkowo, oczywiście łóżko jest takie samo. Dodatkowo takie dwa jaśki. No i właściwie to wszystko. No i szafki, o, musi być trochę większe, bo szafki są po obu stronach i są małe lampki. Oczywiście działająca klimatyzacja. I do rzeczy takich V I P, które zostały uznane, że to już dla V I P-ów jest. Po pierwsze ma papier toaletowy, którego u nas w pokoju nie było. I jeszcze dwa dozowniki. Podejrzewam, że mydło i szampon. No i taki ten natrysk jest trochę bardziej skomplikowany, bo ma jeszcze deszczownicę. No i to właściwie wszystko, dlatego ten pokój nazywa się V I P. Znaczy, myślałbym, że się trzeba spodziewać czegoś innego, ale, ale no cóż, no, no takie, takie, takie są standardy. Niestety nie powiem wam, ile ten pokój kosztuje, bo nie wiem, no mam nadzieję, że zaoferowano go nam gratisowo. Zobaczymy jeszcze przy wyjściu, czy, czy nikt nie będzie chciał nas skasować za niego. No ale to już za chwilę. A teraz idziemy się pakować, bo trzeba powoli ruszać w dalszą drogę. Dzień dobry już mówiliśmy. E, historię już opowiadaliśmy. No i co, ruszamy dalej w drogę. Tak jeszcze nie wspomniałem, no to jesteśmy, powiem wam tak, no nie jest źle, czuję lekkie zakwasy gdzieś tam, ale, ale nie jest źle. Mam nadzieję, że po paru dniach jazdy jednak ten organizm się przyzwyczai do tego, żeby, żeby spędzać długi, dłuższe dystanse na motocyklu. A teraz wyruszamy do Kampotu. To nie jest długa droga, ale chcemy odwiedzić paru znajomych. Także zostańcie z nami i jedziemy. O dziesiątej trzydzieści wyruszyliśmy w trasę, gotowi na kolejny dzień podróży. Silnik naszego Royala mruczy jednostajnie, a droga przed nami rozciąga się niemal w nieskończoność. Teren jest płaski, monotonny, jakby ktoś narysował go jedną kreską na mapie. Po obu stronach asfaltu ciągną się pobocza usiane śmieciami, plastikowe torby tańczą na wietrze, resztki kartonów i butelek leżą porozrzucane dookoła. Mijamy niewielkie wioski, gdzie życie toczy się nieśpiesznie. Ludzie siedzą w cieniu, chroniąc się przed słońcem i przydrożne stragany wyglądają na uśpione. Od czasu do czasu ktoś machnie ręką w naszą stronę, ale większość zdaje się nie zwracać uwagi na przejeżdżających podróżników. Generalnie jazda dłuży się w tym jednostajnym krajobrazie. Droga gładka, prawie pusta, no są ciężarówki, ale generalnie brak jej charakteru, żadnych spektakularnych widoków, żadnych niespodzianek. Po prostu jedziemy przed siebie, wsłuchani w dźwięk silnika i szum wiatru. Czas płynie wolno, a my zanurzamy się w tej drodze, która prowadzi nas dalej, choć nic nowego nie ma do zaoferowania. Jeden wielki chaos po prostu.
No to witamy z przystanku.
Tak, pierwszy przystanek mamy. Trochę żeśmy przejechali. Chaos na drodze. Nie chciał, nie chcę narzekać, ale te ciężarówki jadące, wymieniające na trzeciego, jeżdżące pod prąd i inne cuda, to troszkę, troszkę są irytujące.
No.
E, kurzu się dużo najadłem, bo zapomniałem chustkę włożyć. Aha, jeszcze o tym chyba nie mówiłem. Dzisiaj jadę w długich rękawach, bo jednak przy tym słońcu i pogodzie to, to, to dostaje się w kość e, trochę. Znaczy nie trochę, nawet bardzo po rękach. No i Ewa, musimy podziękować Arturowi.
Dziękujemy bardzo.
Nazwiska nie wymieniamy, aczkolwiek Arturowi dziękujemy za postawienie nam kawy.
Dziękujemy bardzo. Bardzo miło z twojej strony. Yy, chciałam dodać, że będziemy Was informować z dalszej podróży.
Co? Z dalszej podróży, dokładnie. Artur, dzięki.
Dziękujemy bardzo. Miłego dnia życzymy. A w sklepie są goście. Jesteśmy kupić wodę?
Myszko, taką?
Tak. No i właśnie tak jak wspominałam, jesteśmy w lokalnym sklepiku. Dużo tutaj pani nie ma, ale wypatrzyłam coś takiego. W butelce pani ma coś. W butelce pani ma coś. To wygląda dla mnie jak grzyb, ale to nie jest grzyb, słuchajcie. W każdym bądź razie zapytałam panią, co to jest i pani powiedziała, że jest to alkohol. Czyli z tego, z tego, z tej esencji, która tutaj jest, pani robi alkohol. Tutaj w tym słoiku jest alkohol w czystej postaci. Próbować nie będziemy, ale po khmersku z panią rozmawiałam.
Jak widzicie, jesteśmy na tym pierwszym przystanku, w takim przydrożnym miejscu.
Wodka.
Ewa oczywiście od razu nawiązuje kontakty z lokalsami.
From rice.
Się dowiaduje o jakichś cudach ryżowych ryżach.
O, to jest piwo.
Przyszedł jakiś mąż, jakiś chłopak przed chwilą przyjechał i pojechał.
Yeah, that one.
A, okej.
Ale widzicie, ludzie przyjaźni.
Okej.
Jest fajnie, no, jest fajnie.
That's a beer. Oh.
Chcemy trochę świata zobaczyć. Ja mówię, ta Kambodża, mówię, naj, może najpiękniejsza nie jest, ale, ale też ma swoje plusy.
Ah, from rice.
A zobaczymy, jak będzie dalej w naszej podróży.
ឬឈើ ថ្នាំ ឬដង បាត
Ewa chce się naprawdę dokładnie dowiedzieć, co to w środku jest w tej butelce.
ណា មើលប្រាប់គាត់ ទាំងយើងដឹងហ្នឹង
Wygląda to dziwnie.
Hemoroidy.
<laughs> Mam nadzieję, mam nadzieję, że nie będą
Chyba nie.
មិនថ្នាំ ឬដងបាតហើយមិនទៀតត្រាំស្រាស
częstować, bo może być kiepsko.
ត្រាំ ស្រាស ឬដងបាត ហ្នឹងហើយ ណាត្រាំស្រាសឬដង បាត Good, very good.
Ramsaso, okej. Good. To jest lekarstwo ziołowe,
មិនថ្នាំ ឬដងបា តគឺ
Aha.
które można namno-, namroż-, namnożyć w białym winie.
ហើយ មិន ទៀតត្រាំស្រាស ហ្នឹងហើយ
Okej.
អូបាយ ចេញ
ចង់ ដឹងណាស់ណា សួររៀន
A ciekawostka, to jest ciekawostka. No co, uczymy się cały czas.
A co to jest za roślina w środku?
Uczymy się cały czas.
តើរុក្ខជាតិនោះជាអ្វីនៅខាងក្នុង?
Ewa jest dobra w takich kontaktach z ludźmi.
អរុក្ខជាតិនោះជា អ្វីខ្លះ
អូយអាណាដឹង
អឺនិយាយបានមកថា
វល្លិឆ្អឹងពុះ
វល្លិឆ្អឹងពុះស្អីទៀត
Oj, ciampu.
អត់មានទេ តែមួយហ្នឹង
Okej.
យ៉ាងវល្លិឆ្អឹងពុះ
Ostrogi kostne.
ពុះ ពុះហ្នឹងចិនថាសើ សើ
Jakieś kości czy coś tam.
The bones? The bones?
ឬដងបានមិនមែនជាពុះទេ
A, okej. Dobra. A, <laughs> i poklepała mnie.
I co, poklepała cię po tyłku, tak?
អ
Aha, to takie kostne korzenie. Korzenie kostne,
Już wie?
សម្រាប់
tak.
Tak. Z kości.
<laughs>
Zaczęło się, Ewa. Teraz próbujesz, próbujesz.
Nie, słuchaj, to jest... Tak?
Próbujesz.
<laughs> O Jezusie.
នឹង មេ ណាដាក់ឲ្យ តិច បានហើយ
Skończyło się, skończyło się.
Oj.
No i, no i tak wiedziałem, że tak, no wiedziałem, że tak to się skończy.
No i tak. No widzisz, ja, ja nie jadę.
Ewa się dopyta.
Znaczy ja jadę, ale z tyłu.
No dobra, no to, no to ty pij.
To wiesz. Ja nie wiem, co to jest, ale oni chcą mi jakiś korzeń, korzeń kostny <laughs> chcą mi dać.
Patrz, pan myje dla ciebie kubek nawet.
O, no. Ja nie wiem, co jest, <laughs> czego się bardziej boję. No dobra, czas zmierzyć się.
No zmierzysz się. Mam nadzieję, że nie będziemy brązowych śladów zostawiać za sobą.
No. Nie wiem, co jest ty?
តែតិច បានណាមេ
Little, ten, little, little. Ja, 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 no, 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 nie. Co to jest? Co z tym mam zrobić? Chcesz wypić?
No ty próbuj. Możesz mi dać spróbować.
Dobre. It's nice.
No i Ewa.
Czyli, no <laughs> tak.
Dostaliśmy lekarstwo na hemoroidy, tak?
Czyli to jest lekarstwo na hemoroidy.
ដូច្នេះនេះជាវិធីព្យាបាលជំងឺ
Nie?
ហ្នឹងហើយ
A,
A.
តែគ្រាន់តែវាវាវាអត់ជាដាច់ទេវាគ្រាន់តែថាឲ្យវាស្វិតតិចតិចចឹងណាបើឲ្យដាច់អត់ដាច់ ដែរ
no je, okej.
Dobra, ale może więcej tego, może więcej tego nie pijemy, co?
Nie pijemy. To...
Nawiązaliśmy kolejne przyjaźnie. Powoli trzeba się zbierać w dalszą drogę. Szczególnie, że nie wiem, jak to nasze organizmy zareagują na to lekarstwo na hemoroidy, <laughs> które jest, <laughs> które Ewa wydębiła od lokalsów po prostu. Ale hemoroidy nam nie będą doskwierać, a to jest dosyć ważne przy jeździe na motocyklu.
Tak, <laughs> masz rację. Jeszcze mogłyby wyskoczyć wtedy od tego siedzenia długiego. Tak, to jest właśnie ryzyko siedzenia długiego, tak.
Tak, to może oni specjalnie mają dla takich na motocyklach to.
Tak, przyjeżdżają, patrzą, co to jest? A, to jest to, na hemoroidy chcesz? Masz, bach. I już.
No i już, możecie jechać dalej.
No. <laughs> Jak się załatwicie po drodze, to... Ale mówiła kobieta więcej? Nie, tylko troszkę. Jak się z panią żegnaliśmy, pani powiedziała nam coś, ale nie wiem, co powiedziała. Ja myślę, że się licytowali właśnie ze swoim mężem. Jak daleko zajedziemy, dopóki nie...
Się nie posramy po prostu.
Tak. A wcześniej widziałam od niej wiadomość, że pobaw się jeszcze trochę, a później szybko biegnij do łazienki. Więc słuchajcie, nie wiem, co to się wydarzy, ale myślę, że
Miejmy nadzieję, że dojedziemy, Ewa, żeby to nie będzie.
najwyżej będziemy jechać z plamami. Akon. Nie?
ចាអរគុណ
O, a ja widzę, cały czas nagrywałam. Zobaczcie Państwo, zobaczcie, co tu się dzieje. Ale nie, dobrze, należy się chłopakowi jak...
Należy się, Ewa, no już, już trochę pojechała.
Należy się chłopakowi jak psu trawę gryźć.
Wiesz co?
Nie, dobrze, dobrze, jedzie chłopak jak szalony. Royal się spisuje, Alan też.
Spisuje się, słuchajcie, dziewięćdziesiąt do stu kilometrów na godzinę ciągnie, bez większych.
Tak, tak. Hmm. Ale to tylko dlatego, że ja jestem niewielkiej wagi.
Ale wiesz, Ewa, kufry dodają to.
A chciałam powiedzieć jeszcze, że... Wiecie co? Ja wcale nie żałuję, że pojechaliśmy motorem. Jeszcze póki co. Ym, widzi się inne sytuacje? Widzi się... O! Wleciałam w ten. Widzisz, jak wpadłam w stolik. Ojejku.
Oj.
A właśnie. Chciałam się pobujać.
Ojej. No właśnie, widzicie, inne sytuacje, innych ludzi, inne są relacje z ludźmi tak naprawdę, prawda? Ja mam takie wrażenie.
No, no, jest, jest zupełnie inaczej, ale mi się, mi się podoba, jest fajnie.
Jest fajnie. I najważniejsze, że przemieszczamy się w swoim własnym tempie i to nie jest tak, że musimy być gdzieś na jakimś miejscu, w jakimś tam określonym czasie. Że po prostu sobie jedziemy, mamy ochotę się zatrzymać dłużej, to się zatrzymujemy, a jak mamy ochotę po prostu...
Się zdrzemnąć, to się zdrzemnąć.
Oj, to nie wiem, bo tam ktoś stuka, puka. To kończymy na...
A wiesz, że chyba nie mam włączonego mikrofonu?
Tak? A ja chyba też nie.
Co?
Ja też nie. Będzie słychać?
No dobra, mam nadzieję, że nas będzie słychać.
A jak nie, to wytniemy.
Chwila przerwy, chwila odpoczynku.
Okun.
Baba.
Ja sobie leżę na hamaku, kury sobie siedzą na dole, podsypiają. I patrzę, patrzę, wszystkie mają gołe szyje, a jedna wygląda nawet jak mnich, czyli ma taką czapeczkę z piór ułożoną.
Zbliżamy się do Kampotu i krajobraz wyraźnie się zmienia. Płaska, monotonna droga ustępuje miejsca delikatnym wzgórzom, a w oddali zaczynają majaczyć góry. Po obu stronach pojawia się więcej zieleni, palmy i rozrzucone niewielkie domy. Jazda staje się przyjemniejsza, otoczenie nabiera charakteru, a powietrze staje się rześkie, jakbyśmy powoli wjeżdżali w inny klimat. Wciąż jest gorąco, słońce pali skórę, ale lekki wiatr daje choć trochę wytchnienia. Droga prowadzi nas spokojnie dalej, coraz bliżej miasta, które już czuć w powietrzu.
Zobaczcie Państwo, jak tutaj jest pięknie. Góry od prawej do naszej prostej. Tak, proszę Państwa, stoimy, bo jedzie pociąg przed nami. Pociąg towarowy, prawda?
Dlaczego widok? Taki widok na Kambodżę teren, co?
No, tak. Ale chyba nie jesteś włączony, więc ciebie nie będzie słychać. A my czekamy. Jeszcze trochę jedzie wagoników.
No, trochę ich jedzie.
I mamy ambulans, i mamy Duriana, patrz na tym, nie?
No.
Na rogu. I pani w hamaczku.
To jak jedziesz?
Wjeżdżamy przez most w Kampocie.
Zegar mamy po lewej.
Co?
Ten zegar jest po lewej, to musimy w lewo jechać chyba bardziej. No dobrze. Mamy plażę po prawej, tak. Po lewej mamy...
Czy tą drogę zrobili, co? Ona nie była taka.
Nie. No słuchajcie, zmieniło się w tym Kampocie.
Ta, ta, tą drogę zrobili, bo ona nie była taka, jak byliśmy tutaj.
Tak, bardzo ładnie się zrobiło. Mamy tutaj rzeczywiście bardzo dużą, no może nie bardzo dużą, ale kawałek plaży jest.
Tu jest szpital, w którym żeśmy się pogubili.
Tutaj jest szpital w Kampocie, tak. Alan mówi, że wie, gdzie jedzie. Dobrze, że chociaż ktoś. Słuchajcie, coś się naprawdę zmieniło tutaj. A tak, to jest ta, ta, ta miejscówka, co my tutaj zawsze jedliśmy, no. Ej, zna się chłopak nawet.
No, wstaw.
Siedzimy sobie właśnie w naszej ulubionej restauracji w Siem Reap. Dostaliśmy zupę, kwaśna zupa.
Kwaśna zupa to jest ta jedna z...
Tak, jedna z naszych ulubionych.
Na pewno jak wy oglądaliście pierwsze nasze odcinki, to widzieliście nas wcinających tą właśnie zupę czosnkiem i chili.
Tak, tak, z dodatkowym chili i czosnek. Więc będziemy zajadać, a przy okazji spotkaliśmy my naszego rodaka.
O.
Także miło nas, nam pana poznać.
Gaworzymy. Ale teraz ja się zabieram za jedzenie, bo
Gaworzymy sobie, tak. <laughs> Dziękujemy.
dobra jest. Pojedzone, zapłacone i jedziemy szukać jakiegoś noclegu.
Jedziemy bocznymi uliczkami, jedziemy zobaczyć pokoje. O Boże, no co ty oszalałeś? Chcesz mnie zwrócić? Boże, aż wyskoczyłam. No ty oszalał trochę. No ja wiem, że on jedzie, no ale ty nie musisz tak skakać, bo mnie zwrócisz. Pocie. Ym, pokój wynajęty mamy. Właśnie idziemy się rozpakować w tej chwili, a później jedziemy spotkać się z, ze znajomymi, których tutaj mamy w Kampocie. Ym, no i zobaczymy, jak nam się wieczór rozwinie, jak będzie czas mijał. Jesteśmy w pokoju hotelowym. Naprzeciwko od wejścia jest ubikacja z łazienką. Wszystko połączone razem, tak jak widać. Teraz tym razem doprosiliśmy się i mamy papier toaletowy, a nie tak jak w poprzednim. Czyli można powiedzieć, że to jest taki pokój dla V I P-ów teraz. Um, mamy telewizor, klimatyzacja, duże łóżko.
Oh, Ewuniu.
Szafeczka i szafka na jakieś ubranka albo na inne rzeczy. Nic więcej nie potrzeba. Stół jest, ale ja też to samo mam.
Albo ja opadłem z sił, albo ta skrzynia jest coraz cięższa.
Bardzo mi się wody chce pić.
W tym miejscu chyba będziemy kończyć nasz odcinek, co? Już i tak jest wystarczająco długi.
Oczywiście.
Ale takie spóźnione, aczkolwiek w stu procentach szczere, ponieważ ta kawa pojawiła nam się w trakcie dzisiejszego dnia, w trakcie kręconego odcinka. Także na zakończenie dnia dziękujemy Adamowi. A Adam, dzięki.
Adam K K K. Tak?
Adam K K K. Dziękujemy za postawioną kawę.
Dziękujemy.
Pozdrawiamy z Kampot w Kambodży.
Dziękujemy.